Z lekarzem przez telefon i on przez telefon zorientował się, że ja mam koronawirusa.
A w jaki sposób on to zdiagnozował?
Jak zdiagnozował, pytał się, czy mam gorączkę. Nie mam gorączki.
Mhm.
Kaszleć? Trochę kaszlę, ale nie stale, tylko jak po prostu mi ten katar zleci w gardło, no to człowiek automatycznie, ale to nie jest tak, no jestem zachrypnięta.
Mhm.
Ale nie mam objawów, że temperatura, że się duszę, że duszności mam, nic nie mam.
Nie no. Mhm.
No oprócz tego, że no na pewno przeziębiona jestem, bo byłam w takiej sytuacji, że wyszłam sobie na balkon nieubrana.
Mhm.
I to wszystko było i w gruncie rzeczy od niedzieli siedzę w domu, nie ruszam się z domu w ogóle.
A proszę mi powiedzieć, a czy otrzymała Pani informację, że jest Pani skierowana na kwarantannę przez Sanepid, czy nie?
Na razie nie, tylko powiedział, że zgłosi, a ja dzisiaj rano to zrobił. Nie wiem, czy będą u mnie, czy nie będą, no ale ja jestem uziemiona.
No to... Nie no, lekarz może Pani wystawić zlecenie na test, ale kwarantannę nakłada Sanepid, a nie lekarz, więc...
No to nie wiem, w jaki sposób on to robi. Mam nazwisko lekarza, mogę podać adres zamieszkania, bo mówię, nie jestem z Warszawy, tylko z Krakowa.
Wie Pani co?
Próbowałam się dodzwonić tam do biura, ale no niestety nie mogę, bo niedostępny jest poza.
Mhm. Jasne. Czy może mi Pani powiedzieć, która to przychodnia i który lekarz?
Przychodnia na Jagiellońskim 19 w Krakowie, w Nowej Hucie, no to Kraków to ma.
Moment, moment, powoli. Jagielloński, tak? Jagiellońska.
Osiedle Jagiellońskie 19, nie, jeden chyba, bo spółdzielnia ma 19.
Tak? Dobra. Dobra. A lekarz, który pani powiedział, że już zdiagnozował COVID-a?
I nazwisko mogę tylko powiedzieć, pan doktor Lelek.
Tak, proszę, proszę.
Latek, przepraszam, Latek.
Latek, okej. Dobra, dobra. I on na podstawie telefonicznej rozmowy zdiagnozował u pani COVID i nałożył na panią...
Powiedział, że COVID i że mnie kieruje na kwarantannę i on to zgłosi w sanepidzie.
No to w takim razie wprowadza panią w błąd, bo nie ma prawa kierować panią na kwarantannę. Może pani wystawić ewentualnie zlecenie na test PCR.
I wtedy kwarantannę nakłada sanepid, a nie lekarz. Ale to dość ciekawe, że on przez telefon już zdiagnozował u pani COVID.
No.
No to jest po prostu...
Właśnie, to jest najciekawsze. Normalnie funkcjonuję, normalnie w domu zajmuję się tym, co zawsze.
Mhm.
<laughs> Nie leżę.
Ale czy pani wiadomo, żeby miała pani kontakt z kimś, kto miał COVID? Nie.
Nie, skądże?
Czyli tak w zasadzie na żadnej podstawie stwierdził, że ma pani COVID, a nie jest pani przeziębiona, po prostu no jest sezon taki, prawda?
Że jestem chora na COVID. No jest, ale no mówię, nie mam duszności, nie mam niczego, a to, że mówię, katar jak zleci w gardło, no to człowiek czasami kaszle.
Mhm.
Nie kaszlę non stop, nic mi się nie dzieje, temperatury nie mam.
Mhm.
A pan uważa, doktor, że zachorowałam na COVID-a.
No ciekaw jestem, czy inne jest w stanie choroby wykryć przez telefon. Może...
No właśnie nie wiem, bo chciałam, zarejestrowałam się wczoraj i mówiłam, że przyjdę.
Mhm.
Byłam zarejestrowana na 9:00, ale w pewnej chwili pani rejestratorka mówi, nie, nie, to może, bo powiedziałam, że mam katar, kaszlę trochę, ale bez gorączki jestem.
Mhm.
To nie, to pani doktor, pani, bo ja się do kobiety rejestrowałam, która mnie prowadzi.
Mhm.
A dzwonił lekarz,
Rozumiem. Jasne.
nie ten, który mnie prowadzi.
Dobrze. Wie pani co, ja spróbuję się skontaktować z jakimś tam lokalnym sanepidem krakowskim i dowiedzieć się, na jakiej podstawie w takim razie tenże...
Co mógł zrobić? No mówię, ja jeszcze nie wiem, czy on to zgłosił, czy nie.
Tak, no bo to... Znaczy oczywiście on mógł pani wystawić zlecenie na test. Czy on to w ogóle sugerował? Sugerował to, tak?
No znaczy się nie, on próbował, tylko ja powiedziałam, że ja nie będę testu robić.
Aha.
Tylko to powiedziałam, no bo ja mam trochę uszkodzony nos. No nie, że mi głębiej wejść
Nie no, ale wie pani, można...
no inaczej.
Znaczy ja powiem tak. To jest pani decyzja, czy pani chce być skierowana, czy nie chce być, czy... Nieważne, nie jest istotne. A najważniejsze jest to, że nie miała pani kontaktu z nikim, kto mógłby być podejrzany o to, że był chory.
Oczywiście. A nawet mnie się nie pytał, czy miałam kontakt jakiś z chorym.
Aha. No, wystarczyło to, że pani powiedziała, że nie chce pani iść na test, ani się szczepić. I z racji chyba tego tutaj podjął taką decyzję bardziej. Po prostu spytam się, wypytam się, jak to wygląda ze strony sanepidu krakowskiego i czy oni mają świadomość, że do takich patologii dochodzi, bo to jest po prostu jakiś absurd, tak? No niedługo zaczną nam diagnozować przez telefon to, że ktoś ma raka.
Wojewódzka stacja.
Dzień dobry, pani Piotr Sterkowski, Koło Konfederacja, kłaniam się.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja mam takie pytanie, ponieważ tu dzwoniła do nas na biuro pani z Krakowa, która <laughs> dostała informację od lekarza, że ten nakłada na nią kwarantannę, bo zdiagnozował u niej COVID przez telefon. I proszę mi powiedzieć, czy lekarz ma w ogóle coś ma takie uprawnienia? Z tego, co wyczytałem na stronie sanepidu, lekarz może skierować tylko na test, a sanepid de facto nakłada takie uprawnienia.
Nieprawda. No i jest pan w błędzie.
Dobrze, to
Proszę pana, lekarz nakłada izolację. Lekarz.
izolację.
Pacjent się zgłada do lekarza, lekarz daje skierowanie na test i w tym momencie pacjent jest już na kwarantannie, a jeżeli wynik się okaże pozytywny, to pacjent jest na izolacji. I izolację może zmienić tylko lekarz i lekarz ją nakłada.
Znaczy, mowa o izolacji, ale lekarz przez telefon powiedział, że nałożył kwarantannę na panią. To jest...
No może się, proszę panią, ale może się to jest kwestia tylko terminu, to jest kwestia terminu, natomiast skutek jest taki sam, to znaczy, no pani musi być w osobnieniu, jeżeli ma wynik pozytywny, tak?
Przejęzyczył. Rozumiem. No tak, tylko że właśnie...
To jest osobą chorą, tak?
Nie no, jest podejrzaną o to, że jest osobą chorą.
No jeżeli ma pozytywny wynik, no to jest chorą.
Ale nie, ona nie ma właśnie, jeszcze nie ma testu, nic nie... Ona nic.
Jeszcze nie zrobiła, aha. No to tak, no to proszę pana, cofamy rozmowę do początku.
Mhm. Tak jest.
Jeżeli pani dopiero dostała test i nie wykonała go jeszcze, to w momencie, kiedy lekarz zleca test, pani już jest objęta kwarantanną. To jest z automatu.
Rozumiem.
Nawet gdyby pani sama sobie weszła przez system, bo może sobie wejść, żeby takie...
Nie no, i ja wiem jak się to odbywa, bo sam to Okej.
No, jest w kwarantannie. Do momentu wyniku jest w kwarantannie. I jeżeli wynik będzie pozytywny, no to sprawa jest jasna, tak?
Jasna.
Jest na izolacji. Jeżeli wynik będzie negatywny, to jeszcze nie jest koniec, dlatego że pani musi poczekać jeszcze, dlatego że laboratorium ma 48 godzin na wprowadzenie wyniku do systemu.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Pani może znać już wynik, natomiast to jeszcze ją nie zwalnia z kwarantanny. Musi dostać potwierdzenie albo SMS-em, że jest zwolniona z kwarantanny, albo przez internetowe swoje konto pacjenta.
Rozumiem, dobrze.
Jeżeli wynik będzie negatywny.
Mhm. Dobrze, ale tylko ja mam pytanie odnośnie troszkę inaczej, bo lekarz podejmuje pewne kroki podczas diagnozy, prawda? I teraz w jakim stopniu lekarz jest w stanie stwierdzić? On podejrzewa, że dana osoba jest podejrzana o zarażenie tym COVID-em, prawda?
No tak, no bo na tej podstawie rozmawiał z pacjentką i na tej podstawie, na podstawie tego, co mówiła pacjentka, uznał, że może to być COVID i dał skierowanie na test.
Mhm. Ja tylko przedstawię, bo to konkretnie pani mi się przedstawiła, tam pani Urszula mówi tak, ja z nim rozmawiałam, powiedziała, że ma kaszel, ale nie ma gorączki, nie miała kontaktu z osobą chorą, I chciała prawdopodobnie jakiś syrop na kaszel.
Ale proszę pana, ja nie będę oceniać kompetencji lekarza, bo to nie jest...
Tak. Mhm. Okej.
Ja pracuję w kancelarii, to jest w ogóle, wie pan, rozmawiam z panem na podstawie wiadomości, które mam, ale to, no ja tutaj...
Rozumiem. Okej. Dobra. Jasne. Czyli rozumiem, że...
Jak pan chce, proszę rozmawiać z zarządzeniem kryzysowym 416, czy lekarz miał takie prawo, czy nie.
Mhm.
Końcóweczka 416, tam są prawnicy, wyjaśnią.
416.
Kasacja, słucham?
Dzień dobry panu, Piotr Sterkowski, koło Konfederacja, kłaniam się.
Dzień dobry.
Proszę pana, tutaj pani z kancelarii z oddziału sanepidu mnie skierowała do pana, żeby się kontaktować w sprawie ewentualnego skierowania pacjenta na kwarantannę bądź izolację domową w przypadku pozytywnego testu. I teraz pytanie mam takie, mianowicie lekarz, który wydaje taką decyzję, dokonuje diagnozy pacjenta, prawda?
Znaczy, no tak, no, jeśli kieruje na test, ma wynik testu. No jak badania, jak przy każdym badaniu.
Tak, no ale właśnie, na podstawie czego w zasadzie lekarz, bo teraz rozmawiałem z panią, która zgłosiła się do nas z takim problemem, że wykonała telefon, żeby się umówić na spotkanie, skierowali ją na tą telefoniczną poradę, po czym lekarz przez telefon, nie pytając, nie przeprowadzając z nią dokładnego wywiadu, kieruje ją na kwarantannę.
Znaczy, wie pan, może myli pan tutaj pojęcia, albo myli ta osoba pojęcia.
Dobrze.
Kwarantanna dotyczy osób, które miały kontakt z osobą, która była chora. Lekarz może kierować na izolację domową.
Dokładnie. Mhm.
Więc no to tutaj może coś ten.
Znaczy, ja powiem tak. Pani zadzwoniła, powiedziała mi, że lekarz na nią nałożył kwarantannę po tym, jak ona powiedziała, że ona nie chce pójść na test i nie chce pójść się zaszczepić, tylko chce dowiedzieć się, jaki może wziąć lek, czy tam na kaszel, czy, bo on mówi, że nie miała kontaktu z nikim z COVID-em, jest starszą osobą, siedzi w domu i opiekuje się jeszcze jakąś tam starszą kobietą. Mówi, że nie miała kontaktu z nikim, kto mógłby mieć, kto miałby stwierdzony COVID, ale no wobec tego nie chce iść na test. No to ja ją rozumiem oczywiście, no ale teraz pytanie, na jakiej podstawie lekarz może wydać taką decyzję, czy to jest po prostu on uznał tak, że może ją skierować, czy po prostu nie powinien przeprowadzić jakiejś dokładnej analizy, prawda, przypadku.
Podejrzewam, że lekarz rozmawiał z pacjentką i na tej podstawie, no, znaczy tak jak jeszcze raz mówię, lekarz nie wysyła na kwarantannę.
Mhm.
Lekarz ewentualnie może w tym przypadku skierować na zrobienie testu i faktycznie system tak działa, że jak się pojawiła informacja o skierowaniu na test, no to zapobiegawczo system faktycznie wrzuca w kwarantannę, no bo nie wiemy, jaki może być wynik tego testu.
Rozumiem, dobrze. A co w momencie, tak jak mówię, pacjentka powiedziała, że ona odmawia wykonania testu i rozumiem, że ta izolacja jest nakładana z automatu nawet jeżeli nie ma podejrzenia, tak?
Znaczy nie, no jak to nie ma podejrzenia?
Znaczy
Widać tutaj, widać lekarz na podstawie rozmowy z nią uznał, że zasadne jest zrobienie przez nią testu w kierunku właśnie covidowym.
i kwarantanna na...
Znaczy, wie pan, to jest też trudne, no bo tak jak mówię, ludzie mają kłopoty z tymi pojęciami i mylą te pojęcia.
Mhm. Mhm.
I trochę lubią przekładać, wie pan, przekładać to, co, tą rozmowę.
Rozumiem.
No dla nich mogło się wydać niedostatecznie przeprowadzona rozmowa z lekarzem, dla lekarza mogło to już być wszystko. Tak więc tutaj to jest takie rozmawianie przez osoby trzecie, wie pan?
Nie, no jasne. Ja po prostu dzwonię wywiedzieć się, ponieważ zadzwoniła do mnie taka pani z takim problemem, więc chciałbym się wywiedzieć, jak to wygląda. I no, wszystko wygląda na to, że to jest w gestii w zasadzie lekarza, tak? Czy znaczy przez... I teraz właśnie pytanie, czy jest zasadne to, że lekarz przez telefon potrafi dokonać takiej diagnozy, prawda?
Wie pan, trudno mi tutaj jako bycie nie medykiem jakimiś opiniami w tym momencie.
Mhm.
Wie pan, też nie znamy tej rozmowy tak naprawdę. To mogła być naprawdę zwykła, długa rozmowa, mogła pani kaszleć, że choćby nawet lekarz to mógł wyłapać.
Jasne, dokładnie.
Kiedy rozmawiałem przez 10-15 minut, a osoba kaszle po prostu, albo jakąś zadyszkę słyszy, albo wie pan, no nie jesteśmy lekarzami, rozumie pan.
Jasne. I oczywiście.
I dla niego tembr głosu już mógł być zasadny, że coś z oddechem jest nie tak, więc no tak jak mówię, to jest takie rozmawianie przez osoby trzecie.
Jasne, jasne. Bardzo panu dziękuję w takim razie i życzę miłego dnia, no i zdrowia, dużo zdrowia życzę.
Zdrowia.
Do usłyszenia.
Pozdrawiam, do widzenia.
Przede wszystkim może słowem wyjaśnienia, czym jest kwarantanna. Dotyczy osób z bliskiego kontaktu ze źródłem zakażenia koronawirusem, bez objawów choroby lub osób podejrzanych o zarażenie SARS-CoV-2, którym lekarz wystawił zlecenie na test. Kwarantanna nakładana jest przez sanepid, a nie przez lekarza. Jeżeli nie pojawią się objawy zakażenia, automatycznie ulega zakończeniu po 10 dniach od kontaktu. A jej zakończenie nie wymaga wykonania testu ani wystawiania zaświadczenia. No. Izolacja dotyczy osób z dodatnim wynikiem testu, niezależnie od tego, czy mają lub nie mają objawów choroby, przebywających w warunkach domowych, zostaje nałożona automatycznie lub przez lekarza POZ-u w dniu uzyskania pozytywnego wyniku testu i automatycznie wygasa po 10 dniach jej rozpoczęcia, o ile lekarz POZ w trakcie teleporady udzielanej osobie objętej izolacji nie wcześniej niż w 7 dniu nie wydłuży czasu jej trwania. Także Oczywiście dla nas to są tylko słówka, lekarz mógł się pomylić, ale tak jak tutaj pan wyjaśnił z oddziału prawnego chyba, tak jak pani przekierowała mnie z kancelarii, tłumaczy, że no, my nie do końca rozumiemy pojęć, także skoro my nie rozumiemy, lekarz też może nie rozumieć. Wszystko i tak się sprowadza do tego, że lekarz wyczuł przez telefon COVID-a.
Tak, słucham.
Dzień dobry jeszcze raz, Piotr Sterkowski, Koło Konfederacja, kłaniam się. Dzwoniła pani parę minut temu do mnie.
Tak.
Wie pani, pozwoliłem sobie podzwonić po sanepidzie, oczywiście w celach wyjaśnienia pani przypadku. Raz, że pani z kancelarii odebrała i na początku zaczęła mi tam uzasadniać i wyjaśniać, tak? Po czym się chyba spostrzegła, że sama nie rozróżnia różnicy między kwarantanną a izolacją domową, ale już to pal licho. Przekierowała mnie do działu prawnego, w którym wyjaśnili mi, na czym to wszystko polega. No i właśnie, no, na panią będzie nałożona kwarantanna, oczywiście przez sanepid, ale po zgłoszeniu przez pana doktora, tak?
Tak.
Tylko teraz tak, ja spytałem się, czym się to różni, na jakiej podstawie lekarz może podejmować taką decyzję. No właśnie, wydaje mi się, że błąd polegał na jednej sprawie. No pani wykonała ten nieszczęsny telefon do pana doktora. Czy nie wiem, czy panią połączyli z tym panem?
On, nie, on dzwonił.
On dzwonił. No ale to, nie wiem, była pani podejrzana o to, że pani jest...
Nie, ja po poradę, po prostu chciałam lekarstwo jakieś.
No dokładnie, no tak.
Po receptę.
No ale tak, no, z tego co mi wyjaśnili, lekarz mógł po pani tembrze głosu, albo po pani zadyszce, albo po kaszelku stwierdzić, że pani jest chora na COVID i w związku z tym...
Nie kaszlałam, nie mam zadyszki. Jedynie zachrypnięty głos.
No, ja to rozumiem. Dla mnie to jest w ogóle jakiś skandal i absurd, że lekarz jest tutaj panem i władcą naszej wolności albo nie. Pani oczywiście tutaj w dobrej wierze dzwoniła, żeby dostać lek, jakikolwiek, no nie wiem, a chociażby mógłby te
Wie pan, ja się tylko jednego boję, że jeśli to jest angina, to może się przerodzić w coś gorszego.
witaminy przepisać. Tak. Tak.
I ja wtedy faktycznie będę miała problemy.
Problem pojawia się taki, że pani nie chce przyjąć testu, tak? I to już jest dla nich jakiś błąd w systemie.
Tak.
I oni z automatu pewnie będą chcieli pani na kwarantannę wepchnąć, a to, że pani wymaga rzeczywistej pomocy, no to już niech się pani bawi w domu sama, tak? I próbuje załatwiać prywatnie pewnie jakieś wizyty czy coś takiego. No, nie wiem, na jakiej zasadzie to się odbywa, tak? No ale wiem, że póki jest jeszcze czas, póki jeszcze na to pani nie nałożyli, w mojej ocenie należy się udać do lekarza i powiedzieć, że prawdopodobnie angina. No.
Moment. Ale z tym, że tak, lekarz mi, mąż mi podpowiada, mąż nie może wychodzić, bo ma problemy z nogami, więc ja jestem tą obsługującą.
Mhm. Mhm.
Ale z tym, że coś ty mi mówił?
Że nakłada ci kwarantannę od dnia dzisiejszego.
A tak, bo on mi powiedział, że nakłada mi kwarantannę od dnia dzisiejszego.
Ale to kwarantannę nakłada sanepid, a nie lekarz. Lekarz może skierować na test.
No tylko, że on mi powiedział, że mam siedzieć w domu przez 10 dni.
Od dziś.
Od dzisiaj.
No, no nie no, prawdopodobnie straszył panią. Nie wiem, w jaki sposób się to odbywa, czy lekarz teraz wbije pani dane do systemu i de facto sanepid to...
Bo jako COVID wsadzi mnie i będzie miał pieniążki z tego. Bo za każdego covidowca w ośrodkach dostają pieniądze.
No tak, tylko że... Tylko właśnie podstawą...
Ja jestem pracownicą służby zdrowia, więc troszeczkę wiem.
Mhm. Nie, no oczywiście, no ale lekarz może panią skierować na izolację tylko w momencie, kiedy ma pani wynik dodatni z testu. I tyle. A kwarantanna jest nakładana przez sanepid, a nie lekarza. No tak mi tłumaczyli.
Ale wniosek wysyła.
Ale wniosek wysyła lekarz do sanepidu,
No oczywiście, że tak. Ale musi mieć do tego test pozytywny. No i właśnie to jest... No i tu jest problem.
bo nie ma testu, a ja na kwarantannę pozbawiona usługi lekarskiej.
<laughs> Nie ma testu. Tak. No dokładnie, dokładnie. No to jest jakiś absurd.
Nie proszę powiedzieć, czy mogę zamówić wizytę lekarską domową, prywatną, a obciążyć ośrodek?
Ech. To jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie, tylko pytanie, dlaczego miałaby pani płacić, skoro pani płaciła składki zdrowotne, jest emeryt.
<laughs> Jestem ubezpieczona.
Tak, dokładnie, no to jest jakiś po prostu skandal. Proszę, według mnie, bo ja niestety nie wiem, jaki był przebieg, ja mogę relacjonować tylko to, co jak pani do mnie, tak, co pani powiedziała i musiałbym dzwonić do lekarza.
To ja powiedziałam.
Ale ja podpowiem tylko jedno. Można zadzwonić, bo ja miałem coś takiego z dzieciakami, że jak u mnie chorowały, że my powiedzieliśmy, że my wszyscy jesteśmy na kwarantannie i my nie możemy wyjść. I wtedy przyjeżdża taki pan w skafandrze i on robi test u pani w domu, żeby się skontaktować.
Ale ja nie dam sobie testu w domu.
Nie, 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 ale test można zrobić z gardła.
A mnie tłumaczono, że tylko z nosa w żaden inny sposób nie można.
No tak, ale pani się nie zgadza na z nosa i wtedy muszą zrobić z gardła. Więc proszę mi uwierzyć, że jest to do zrobienia. No i tyle.
Ja w żadnym wypadku nie namawiam do robienia testu, bo w mojej ocenie to jest w ogóle nieadekwatne i niewłaściwe, ale wiem, że kwarantannę można zdjąć tylko negatywnym testem, tak? Niestety. Tak jest przepis skonstruowany, a nie... No nie ma to w ogóle jakiegoś racjonalnego...
A nie zdrowy rozsądek.
Tak, niezdrowy rozsądek, dokładnie. Więc jeżeli nie chce być pani zamknięta w domu, bo ta kwarantanna prawdopodobnie minie, będą tam dzwonić, kontaktować się z panią, czy to policjanci, czy każą pani ściągać aplikację na telefon, co jest kolejnym absurdem, no ale da się to zdjąć właśnie poprzez ten negatywny test, tak? I ja tylko podpowiadam, jeśli by pani chciała coś takiego zrobić, i proszę zastrzegać, że pani ma uszkodzone śluzówkę nosa i nie może pani, po prostu lekarz przeciwwskazał i tyle. No. Ale to jest nabijanie statystyk, tak? No i potem mamy 50 tysięcy zachorowań, bo
Tak. To ja jestem teraz wśród nich.
lekarze skierują. Tak. 50 tysięcy testów to jest 24 miliony złotych. To teraz proszę...
Ja bym chciała mieć chociaż 1/10 z tego.
No więc właśnie.
<laughs>
No więc właśnie. Wychodzi na to niestety, że nie ma co dzwonić do lekarza. Bo ten na podstawie tego, że pani pociągnie nosem, że wstrzyma pani głos na pół minuty dłużej, już panią skieruje, bo to COVID, bo pani przecież nie może oddychać.
Nie.